Niektóre codzienne wybory mogą zacząć ciążyć bardziej, niż powinny, przekształcając drobne nawyki w poważne przeszkody dla zdrowia i samooceny. Niektóre zachowania mogą stać się prawdziwymi wrogami dobrego samopoczucia i jakości życia. Starzenie się jest nieuniknione, ale starzenie się w zdrowiu, z energią i pewnością siebie to wybór. W tym filmie odkryjesz 10 nawyków, których należy unikać w podeszłym wieku, aby zachować jakość życia i wzmocnić swoją pewność siebie. Od drobnych uchybień w rutynie po decyzje, które mogą bezpośrednio wpłynąć na Twoje zdrowie, te wskazówki pomogą Ci unikać typowych błędów i żyć w najlepszej wersji siebie, bez rezygnacji z dobrego samopoczucia czy wizerunku osobistego. Błąd 1. Zaniedbywanie zdrowia. Zaniedbywanie zdrowia to jeden z najczęstszych i najbardziej niebezpiecznych błędów, które wiele osób popełnia na starość. Łatwo jest myśleć, że wszystko jest w porządku, zwłaszcza jeśli nie ma widocznych objawów, ale prawda jest taka, że wiele problemów zdrowotnych zaczyna się w sposób niewidoczny. Ignorowanie ich może narazić na szwank jakość Twojego życia w przyszłości. Regularne wizyty u lekarza i badania profilaktyczne są kluczowe, aby wcześnie wykryć choroby. Na przykład takie schorzenia jak nadciśnienie, cukrzyca czy problemy z sercem często nie dają początkowych objawów, ale można je skutecznie kontrolować, jeśli zostaną odpowiednio wcześnie zdiagnozowane. Odkładanie tych działań lub przekonanie, że nie są konieczne, może prowadzić do powikłań, którym można było zapobiec dzięki prostym środkom prewencyjnym. Dbanie o zdrowie to jednak nie tylko wizyty u lekarza. Ważne jest również przyjęcie nawyków, które wzmacniają ciało i umysł. Regularne ćwiczenia fizyczne, nawet w formie lekkich spacerów, pomagają zachować mobilność, poprawić krążenie i zapobiegać problemom, takim jak bóle stawów. Podobnie zrównoważona dieta bogata w składniki odżywcze jest kluczowa, aby dostarczyć energii i wzmocnić układ odpornościowy. Istotne jest także słuchanie swojego ciała. Częste bóle, zmęczenie czy inne dolegliwości nie powinny być traktowane jako normalne oznaki starości. To sygnały, że coś może być nie tak i wymaga uwagi. Dlatego bądź proaktywny. Obserwuj swoje ciało, szukaj pomocy i inwestuj w samoopiekę. Dbając o zdrowie na starość, nie chodzi tylko o zapobieganie chorobom, chodzi również o zachowanie niezależności i cieszenie się każdym dniem w pełni. Dobre samopoczucie fizyczne bezpośrednio wpływa na Twoją pewność siebie i gotowość do podejmowania nowych doświadczeń. Unikanie tego błędu to pierwszy krok do lekkiego starzenia się. Błąd 2. Ignorowanie zdrowia psychicznego. Zdrowie psychiczne jest równie ważne, jak fizyczne, ale wiele osób je ignoruje, zwłaszcza na starość. Łatwo jest skupić się wyłącznie na widocznych kwestiach, takich jak bóle ciała czy ograniczenia fizyczne, i zapomnieć, że dobrostan emocjonalny i psychologiczny są kluczowe dla pełnego życia.
Ignorowanie zdrowia psychicznego może prowadzić do poczucia izolacji, lęku, depresji, a nawet wpływać na sposób radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami. Jednym z najczęstszych czynników wpływających na zdrowie psychiczne w dojrzałym wieku jest izolacja społeczna. Wielu seniorów oddala się od przyjaciół i rodziny, czy to z powodu zmiany rutyny, czy braku okazji do nawiązywania kontaktów. Może to wywoływać uczucie samotności, które, jeśli nie zostanie odpowiednio rozwiązane, negatywnie wpływa na samoocenę i motywację do codziennych działań. Dlatego ważne jest, aby utrzymywać kontakty. Udział w zajęciach społecznościowych, aktywnościach rekreacyjnych czy nawet nauka nowych umiejętności w formie zajęć stacjonarnych lub online to doskonałe sposoby na wzmacnianie więzi społecznych. Innym sposobem na dbanie o zdrowie psychiczne jest stymulowanie umysłu. Hobby, czytanie, a nawet rozwiązywanie krzyżówek lub układanek pomagają utrzymać mózg w dobrej formie. Te aktywności pobudzają pamięć, koncentrację i kreatywność, zapobiegając spadkowi zdolności poznawczych. Ważne jest również dbanie o emocje. Chwile refleksji oraz praktyki takie jak medytacja czy mindfulness mogą pomóc w radzeniu sobie ze stresem i lękiem. W przypadku uporczywych trudności nie wahaj się skorzystać z pomocy psychologa lub terapeuty. Troska o umysł to akt odwagi i miłości własnej, który pozytywnie wpływa na wszystkie aspekty życia. Błąd 3. Niewłaściwa dieta. Dieta jest jednym z fundamentów zdrowia i dobrego samopoczucia, szczególnie na starość. Jednak wiele osób nadal utrzymuje niezdrowe nawyki żywieniowe, czy to z powodu braku informacji, wygody, czy przekonania, że na zmiany jest już za późno. Prawda jest taka, że to, co jesz, ma bezpośredni wpływ na twoją energię, odporność i profilaktykę chorób. Częstym błędem jest spożywanie przetworzonych produktów bogatych w cukier, tłuszcze nasycone i sód. Te produkty, choć wygodne i smaczne, mogą zwiększać ryzyko takich chorób jak nadciśnienie, cukrzyca czy problemy sercowo-naczyniowe. Ponadto brak niezbędnych składników odżywczych w codziennej diecie może prowadzić do osłabienia kości, zmniejszenia siły mięśniowej i utraty witalności. Zrównoważona dieta nie musi być skomplikowana ani pozbawiona smaku. Wprowadzenie do jadłospisu produktów bogatych w składniki odżywcze, takich jak owoce, warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe, chude białka i zdrowe tłuszcze, to klucz do utrzymania silnego i aktywnego ciała. Na przykład spożywanie produktów bogatych w wapń i witaminę D pomaga zachować zdrowe kości, podczas gdy produkty bogate w antyoksydanty, takie jak jagody, pomagają zwalczać przedwczesne starzenie się.
Ważnym elementem jest również nawodnienie. Z wiekiem poczucie pragnienia często się zmniejsza, ale organizm nadal potrzebuje wody do prawidłowego funkcjonowania. Regularne picie wody jest niezbędne, aby utrzymać aktywny metabolizm, zdrową skórę i unikać problemów takich jak infekcje dróg moczowych czy odwodnienie. Dbając o dietę, warto również zwracać uwagę na wielkość porcji i połączenia składników. Świadome i zrównoważone jedzenie to skuteczny sposób, aby zapewnić organizmowi wszystko, czego potrzebuje, bez nadmiaru, który mógłby powodować dyskomfort lub niepotrzebny przyrost masy ciała. Błąd 4. Siedzący tryb życia. Siedzący tryb życia to jeden z najbardziej szkodliwych błędów dla zdrowia, zwłaszcza w starszym wieku. Z biegiem lat naturalne jest zmniejszanie aktywności fizycznej, czy to z powodu ograniczeń fizycznych, braku nawyku, czy przekonania, że wiek uniemożliwia wykonywanie ćwiczeń. Jednak brak ruchu może prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak utrata mobilności, osłabienie mięśni i zwiększone ryzyko chorób przewlekłych. Utrzymywanie ciała w ruchu nie oznacza wykonywania intensywnych czy wymagających ćwiczeń. Wręcz przeciwnie, proste i regularne aktywności, takie jak spacery, rozciąganie czy nawet prace w ogrodzie, są niezwykle skuteczne w wzmacnianiu mięśni, poprawie krążenia i zachowaniu elastyczności. Dodatkowo te niewielkie ruchy pomagają łagodzić bóle stawów i zapobiegać upadkom, które są jednym z największych zagrożeń dla osób starszych. Kolejną zaletą walki z siedzącym trybem życia jest poprawa nastroju i zdrowia psychicznego. Ćwiczenia fizyczne stymulują wydzielanie endorfin hormonów, które redukują stres i poprawiają samopoczucie. Nawet krótki spacer na świeżym powietrzu może zrobić różnicę, dodając energii i wywołując poczucie odnowy. Ważne jest, aby włączyć aktywność fizyczną do codziennej rutyny w naturalny sposób. Na przykład zamiast windy można wybrać schody, robić przerwy na rozciąganie w ciągu dnia czy ćwiczyć jogę w domu. Kluczem jest znalezienie aktywności, która sprawia przyjemność i jest łatwa do utrzymania na dłuższą metę. Ignorowanie znaczenia ruchu może przyspieszyć starzenie się organizmu i ograniczyć niezależność. Dlatego inwestowanie w bardziej aktywne życie to skuteczny sposób na zapewnienie sobie możliwości cieszenia się ulubionymi rzeczami przez wiele lat. Błąd 5. Izolacja społeczna. Izolacja społeczna to jeden z najbardziej szkodliwych błędów, jakie można popełnić w starszym wieku. W miarę upływu lat kręgi społeczne często się kurczą z powodu przejścia na emeryturę, zmian w rodzinie czy nawet utraty bliskich przyjaciół. Jednak wycofanie się z życia społecznego wpływa nie tylko na emocje, może mieć bezpośredni wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne. Długotrwała samotność jest powiązana z większym ryzykiem depresji, lęków, a nawet spadku zdolności poznawczych. Ponadto badania pokazują, że osoby społecznie izolowane są bardziej narażone na problemy zdrowotne, takie jak nadciśnienie czy choroby serca.
Interakcje społeczne są kluczowe dla utrzymania aktywności umysłu, ponieważ rozmowy, wspólne działania i zajęcia grupowe stymulują te obszary mózgu, które pomagają zapobiegać starzeniu się umysłowemu. Izolacja nie musi być jednak nieunikniona. Istnieje wiele sposobów na utrzymanie, a nawet poszerzenie sieci społecznej w starszym wieku. Udział w działaniach społecznościowych, grupach zainteresowań czy klubach czytelniczych może być świetnym początkiem. Ponadto korzystanie z technologii, takich jak media społecznościowe czy aplikacje do komunikacji, to praktyczne i dostępne sposoby na kontakt z rodziną i przyjaciółmi, nawet na odległość. Ożywienie kontaktów społecznych nie musi oznaczać udziału w wielkich wydarzeniach czy zgromadzeniach. Małe gesty, takie jak telefon do przyjaciela, odwiedziny u członka rodziny czy rozmowa z sąsiadami, robią ogromną różnicę. Budowanie i pielęgnowanie tych relacji daje nie tylko wsparcie emocjonalne, ale także chwilę radości i poczucia sensu. Izolacji można również zapobiegać poprzez zaangażowanie w aktywności, które przynoszą satysfakcję. Wolontariat, lekcje tańca czy lekkie sporty to doskonałe opcje, które pomagają poszerzać kontakty i wzmacniać więzi z innymi ludźmi. Błąd 6. Korzystanie z akcesoriów szkodzących postawie. Postawa to aspekt często pomijany w starszym wieku, a jednak ma bezpośredni wpływ na jakość życia. Wiele problemów, takich jak bóle pleców, napięcie szyi czy trudności z poruszaniem się, może się nasilać z powodu używania niewłaściwych akcesoriów. To powszechny błąd, który można łatwo skorygować dzięki świadomym wyborom. Ciężkie torby na ramię to jeden z głównych winowajców. Noszenie dużego ciężaru na jednym ramieniu może prowadzić do nierównowagi kręgosłupa i uporczywych bólów w okolicach barków i dolnej części pleców. Podobnie źle dopasowane lub niewłaściwie noszone plecaki mogą powodować znaczne dolegliwości. Innym ważnym akcesorium są buty. Obuwie bez odpowiedniego wsparcia lub stabilności może zmieniać postawę podczas chodzenia, prowadząc do nierównowagi i zwiększając ryzyko upadków. Wybór obuwia z amortyzacją i ergonomicznym kształtem jest kluczowy, aby uniknąć takich problemów. Nawet drobne akcesoria, takie jak okulary czy kapelusze, mogą wpływać na postawę. Na przykład źle dopasowane okulary mogą powodować napięcie w szyi, a zbyt ciasne kapelusze mogą powodować dyskomfort w ciągu dnia. Wybierając akcesoria, warto kierować się nie tylko ich funkcjonalnością, ale także komfortem i ergonomią. Błąd 7. Oporność wobec technologii. Wraz z rozwojem technologii wiele codziennych czynności stało się łatwiejszych, ale nie wszyscy nadążają za tymi zmianami. Unikanie lub opór przed korzystaniem z urządzeń technologicznych w starszym wieku może ograniczyć niezależność i pozbawić wielu możliwości ułatwiających życie oraz wzmacniających więzi. Na przykład aplikacje bankowe pozwalają płacić rachunki i przeprowadzać transakcje bez wychodzenia z domu, a usługi dostawcze ułatwiają zakupy spożywcze czy zamawianie leków. Ponadto urządzenia takie jak smartfony i tablety to potężne narzędzia do utrzymywania kontaktu z rodziną i przyjaciółmi, zwłaszcza tymi mieszkającymi daleko. Ignorowanie tych możliwości może pogłębiać izolację i utrudniać wykonywanie codziennych czynności. Opór wobec technologii często wynika z obawy przed błędami lub braku doświadczenia. Jednak nauka nie musi być trudna. Współczesne urządzenia są projektowane z myślą o intuicyjności, a dostępne są liczne samouczki, kursy online czy pomoc od rodziny i znajomych, które mogą pomóc w opanowaniu podstaw. Technologia może również dostarczać rozrywki i sprzyjać rozwojowi osobistemu. Gry edukacyjne, filmy instruktażowe czy media społecznościowe oferują nowe możliwości nauki i zabawy. Ponadto podążanie za trendami cyfrowymi to doskonały sposób na nawiązanie kontaktu z młodszymi pokoleniami. Adaptacja do technologii to nie tylko kwestia nadążania za współczesnym światem. To sposób na ułatwienie codziennych obowiązków, poszerzenie kontaktów i odkrywanie nowych możliwości. Potraktuj to jako szansę na rozwój i aktywność w dzisiejszym świecie. Błąd 8. Opór przed zmianą. Opór przed zmianą jest czymś naturalnym, zwłaszcza w dojrzałym wieku, kiedy przyzwyczajenia i ustalona rutyna wydają się bezpieczne i komfortowe. Jednak ten opór może ograniczać możliwości rozwoju, wpływać negatywnie na jakość życia, a także utrudniać przystosowanie się do nowych potrzeb, które pojawiają się z biegiem lat. Trwanie w tej samej rutynie przez wiele lat może wydawać się wygodne, ale życie jest dynamiczne i wymaga elastyczności. Niezależnie od tego, czy chodzi o zmianę nawyków żywieniowych, wprowadzenie aktywności fizycznej, czy adaptację nowych technologii, takie zmiany mogą znacząco poprawić zdrowie i samopoczucie. Niestety, wiele osób opiera się takim transformacjom z powodu lęku przed nieznanym lub błędnego przekonania, że jest już za późno. Akceptacja zmian nie oznacza radykalnego przewracania życia do góry nogami, ale otwarcie się na nowe doświadczenia. Na przykład zastąpienie wysoko przetworzonych produktów żywnościowych bardziej naturalnymi może być pierwszym krokiem ku lepszemu zdrowiu. Podobnie, nauka prostych technik medytacji może przynieść spokój umysłu i pomóc w radzeniu sobie ze stresem. Jednym z kluczowych sposobów na pokonanie oporu przed zmianą jest przyjęcie postawy ciągłego uczenia się. Udział w nowych kursach, podróże do nieznanych miejsc lub wprowadzenie drobnych modyfikacji w codziennej rutynie to świetne sposoby na aktywizację umysłu i odnowienie radości życia. Przezwyciężenie oporu przed zmianą to kwestia nastawienia. Postrzeganie adaptacji jako szansy, a nie konieczności, otwiera drzwi do pełniejszego, bardziej dynamicznego życia. Błąd 9. Nieprzykładanie wagi do snu.
Sen jest jednym z filarów zdrowia, ale wiele osób w podeszłym wieku nie przywiązuje do niego należytej wagi. Czy to z powodu trudności z zasypianiem, nieregularnych nawyków, czy po prostu lekceważenia jego znaczenia, brak odpowiedniego odpoczynku może poważnie wpłynąć na zdrowie fizyczne i psychiczne. Podczas snu organizm wykonuje szereg kluczowych funkcji, takich jak regeneracja komórek, wzmocnienie układu odpornościowego i konsolidacja pamięci. Gdy brakuje odpowiedniej ilości snu lub jego jakość jest niska, skutki mogą obejmować zmęczenie, drażliwość, problemy z pamięcią oraz większą podatność na choroby. Częstym błędem jest uznawanie bezsenności lub nieprzespanych nocy za coś normalnego w starszym wieku. Chociaż wzorce snu zmieniają się z wiekiem, nie oznacza to, że należy akceptować złej jakości sen bez próby znalezienia rozwiązania. Tworzenie środowiska sprzyjającego wypoczynkowi, unikanie ekranów przed snem, ograniczenie kofeiny i ustalenie stałych godzin snu może znacząco poprawić jego jakość. Dodatkowo praktyki takie jak medytacja czy czytanie relaksujących książek przed snem mogą pomóc przygotować umysł do odpoczynku. Jeśli problemy ze snem utrzymują się, warto skonsultować się z lekarzem lub specjalistą do spraw snu, aby zidentyfikować ewentualne zaburzenia i otrzymać właściwe wskazówki. Priorytetowe traktowanie snu to nie luksus, ale konieczność dla zdrowia i energii. Odpowiedni odpoczynek zwiększa zdolność koncentracji, poprawia równowagę emocjonalną i daje siłę do korzystania z każdego dnia w pełni. Błąd 10. Noszenie niewłaściwych ubrań lub akcesoriów. To, co nosisz, to nie tylko kwestia stylu, ale również zdrowia i komfortu. Wiele osób popełnia błąd polegający na wyborze ubrań lub akcesoriów, które, choć wydają się nieszkodliwe, mogą powodować dyskomfort, ograniczać mobilność, a nawet szkodzić postawie. W starszym wieku takie decyzje mogą bezpośrednio wpływać na jakość życia. Na przykład zbyt ciasne lub niewygodne buty, w tym te na wysokim obcasie, często wybierane ze względów estetycznych, mogą powodować bóle stóp, problemy z kolanami, a nawet negatywnie wpływać na kręgosłup. Wybieranie obuwia wygodnego i anatomicznego to prosty sposób na uniknięcie dolegliwości, które z czasem mogą przerodzić się w poważniejsze problemy. Również zbyt obcisłe ubrania mogą utrudniać krążenie, a ciężkie lub drażniące tkaniny mogą powodować niepotrzebny dyskomfort. Innym ważnym aspektem jest wybór akcesoriów. Ciężkie torby na ramię lub źle dopasowane plecaki mogą obciążać ramiona i powodować przewlekłe bóle. Również niewygodne zegarki, okulary czy kolczyki mogą wpływać na Twoją mobilność lub komfort w codziennych czynnościach. Priorytetem przy wyborze akcesoriów powinny być wygoda i funkcjonalność. Nie oznacza to jednak rezygnacji ze stylu. Obecnie dostępnych jest wiele ubrań i akcesoriów, które łączą wygodę z elegancją.
Wybór lekkich, przewiewnych tkanin i krojów, które podkreślają sylwetkę, jednocześnie nie ograniczając ruchów, to doskonały sposób na połączenie estetyki z komfortem. Podobnie nowoczesne, ergonomiczne akcesoria mogą uzupełnić Twój styl bez wpływu na zdrowie. Dopasowanie ubioru do swoich potrzeb wpływa również na pewność siebie. Kiedy czujesz się komfortowo, promieniuje to na sposób, w jaki prezentujesz się światu. Co najważniejsze, unikasz drobnych problemów, które z biegiem lat mogłyby negatywnie wpłynąć na Twoją mobilność i jakość życia. Dotarliśmy do końca tego wideo, a teraz masz przed sobą 10 głównych nawyków, których nigdy nie powinieneś przyjmować w podeszłym wieku. Podsumowując, omówiliśmy zaniedbywanie zdrowia, noszenie niewłaściwych ubrań, ignorowanie zdrowia psychicznego, utrzymywanie złej diety, siedzący tryb życia, izolowanie się społecznie, korzystanie z akcesoriów szkodliwych dla postawy, opór wobec technologii, unikanie zmian oraz nieprzykładanie wagi do snu. Każdy z tych błędów może wydawać się drobny, gdy spojrzymy na niego osobno, ale razem mają one ogromny wpływ na jakość życia. Dobra wiadomość jest taka, że unikanie tych zachowań jest prostsze, niż się wydaje. Małe zmiany w codziennej rutynie, takie jak poprawa diety, utrzymywanie aktywności fizycznej i dbanie o zdrowie emocjonalne, mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki przeżywasz tę fazę życia. Dzięki temu będziesz budować życie pełne energii, pewności siebie i witalności. Który z omawianych dzisiaj błędów zaczniesz unikać już teraz? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, Twoje doświadczenie może zainspirować innych. Jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie wartościowy, nie zapomnij polubić wideo, zasubskrybować kanału i udostępnić go znajomym lub rodzinie, którzy również mogą skorzystać z tych wskazówek. Starzenie się z jakością życia nie jest przywilejem nielicznych, ale wyborem dostępnym dla każdego. Pamiętaj, czas jest po Twojej stronie, jeśli zdecydujesz się o siebie zadbać.